Dobry, witajcie, tu Paulita. Zapraszam Was dzisiaj na taki mega krótki, ale mega fajny odcinek. Będziemy piekli sernik. Samo wyrobienie sernika potrwa ile? trzydzieści sekund. Nie wierzycie? Musicie to zobaczyć. E, na początek jak zwykle zapraszam i proszę o komentowanie, udostępnianie, subskrypcję, jakiekolwiek sugestie. Co robić lepiej, co robić mniej, czy więcej gadać, czy mniej gadać. No i co jeszcze? Nie wiem, już sama nie wiem o co, ale piszcie, piszcie do mnie i piszcie. Także zapraszam. Powiem Wam tylko tyle, że ten y, przepis na pewno nie ma go y, na platformie. E, tylko to jest taki przepis wynaleziony z internetu. Ja zrobię z połowy porcji, ponieważ mam tylko pół kilo sera. Normalnie zawsze robię z kilograma. I to tak, potrzebujemy ser, jajka, trochę jogurtu naturalnego, szczypta soli, masło, ee, proszek do pieczenia, cukier waniliowy, cukier zwykły i kasza manna. I to chyba wszystko. Będziemy po kolei dodawać. Więc tak, wrzucamy ser. Ja mówię, ja mam pół kilograma, więc wrzucam to, co mam. Wbijam jajka. Cztery. Na całą porcję jest osiem. Więc ja podaję na pół porcji, a żeby zrobić na całą, to trzeba po prostu wszystko podwoić. Nie wierzyłam, jak zobaczyłam ten przepis, ale zrobiłam go i wiem, że się udaje. dwieście pięćdziesiąt gram cukru, czyli połowa, to będzie sto dwadzieścia pięć. A, musimy włączyć wagę. sto dwadzieścia pięć. No jest sto trzydzieści, dobra. Niech też tak będzie. sto gram masła. Możemy dodać do... Ma być miękkie, moje aż takie nie jest, ale wytarować i wrzucamy. Same y, przygotowanie i wrzucenie składników chyba zajmuje więcej czasu niż robienie tego sernika. A powiem Wam, że naprawdę rośnie wspaniały. Wiadomo, później troszkę opadnie, ale smak jest naprawdę mega. Dobra, dziewięćdziesiąt osiem też może być. No i wyłączył się mój telefon niestety. Co tu jeszcze? Dwie szczypty soli. Czyli ja dodam troszeczkę. Ok. Pół łyżeczki proszku do pieczenia, czyli pół z połowy. Już bo nie mam oczywiście łyżeczki.
Potem mamy jogurt naturalny sto gram, bo zaraz mi się znowu telefon wyłączy. Jogurt naturalny sto gram, bo mamy połowę, czyli sto, bo normalnie jest dwieście. No. I do tego siedem łyżek kaszy manny. siedem łyżek, czyli my dajemy trzy i pół. Czekajcie, jeszcze przesypię do tego pojemniczka. Pożyczę łyżkę od masła. Raz, dwa, trzy i pół. Ok. Ja w międzyczasie, no i co tu dalej? Wszystko mamy, wkładamy wszystko do naczynia, zamykamy, wychodzimy z wagi. E, teraz dajemy tak, Obro- trzydzieści sekund, tak jak mówiłam. trzydzieści, obroty osiem. Ja już przygotowałam foremkę okrągłą. No i jest gotowa. Ja tak w międzyczasie mówiłam, a nie wiem, czy było słychać, przygotowałam foremkę okrągłą. Zobaczcie, super wspaniałe ciasto zrobione. Przelewamy na blaszkę. Proszę, proszę, jaki sernik. No i co, trzeba tutaj wszystko dobrze wygrzebać, żeby było jak najlepiej. I wkładamy do pie- nagrzanego piekarnika na pięćdziesiąt minut, temperatura sto osiemdziesiąt, góra dół, nie termoobieg, tylko góra dół. I ja go potem, e, po tym czasie zostawiam uchylony w piekarnik, wyłącz-, wyłączony oczywiście. E, i tak do rana będzie sobie w tym piekarniku stygł. Potem na chwilę jeszcze do lodówki, bo serniczek jest fajny, taki e, schłodzony. Na wierzch można dać migdały, ja, ja nie daję, bo, bo nie mam po prostu. A już jest noc i nie ma gdzie lecieć. No i dobra. I ja to, słuchajcie, stawiam do piekarnika, później wam pokażę, co to z tego wyrosło. Słuchajcie, zobaczcie, O, para jak nie wiem, ale nasz sernik prawie dobiega końca, zostało pięć minut i jest taki, a e, to jest z połowy porcji, a normalnie z całej porcji on po prostu wychodzi i wylewa się z foremki. Także jutro Wam pokażę w ogóle, jak wygląda ten sernik, no bo wiadomo, on trochę opadnie, wystygnie i jutro Wam pokażę, jak już się będziemy go kroić i sobie jeść. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Słuchajcie, nasz serniczek upieczony wystudził się w piekarniku, teraz schłodził się w lodówce i uwaga, otwieram. Słuchajcie, to jest pół porcji. Normalnie blaszka jest pełniusieńka. Z racji tego, że dzisiaj jest święto, bo sklep zamknięty, więc mamy taki serniczek. No, może jest płaski, powiem Wam, jest płaski, ale mówię, to jest pół porcji, więc jeszcze raz jakby było tyle. Ale w smaku jest naprawdę super. Czekajcie, ja sobie tu pomogę tak. Proszę bardzo. To jest sernik, trzydzieści sekund. A teraz jakby była jeszcze jedna porcja, no to wiadomo, on by był wyższy, tak? Ale zajmuje nam to zrobienie trzydzieści sekund. Także powiem Wam, warto. No i oczywiście próba generalna. Mm, można dodać brzoskwinie, orzechy, rodzynki, co chcecie. Ja Wam pokazałam najzwyklejszy, najszybszy sposób. Także słuchajcie, polecam. Warto zrobić go wieczorem, zostawić w piekarniku, potem dać do lodówki, no i wcinać. Dobra, lecę, robię kawę i wcinam ciasto. Powodzenia, buziaki, pa!